Kto teraz jeszcze używa takiej ładowarki do telefonu? Rzuć ją od razu. Za każdym razem, gdy podłączasz i odłączasz kabel, łatwo uszkodzić port ładowania. Spójrz na moją nową ładowarkę bezprzewodową. Można jej używać do wszystkich telefonów. Wystarczy położyć telefon na niej, aby rozpocząć ładowanie. To także stojak na telefon. Co najważniejsze, ma funkcję głośnika. Oglądanie seriali i filmów jest teraz jeszcze lepsze.
To jest zaawansowany składany stojak na telefon. Można regulować kąt ustawienia telefonu w dowolny sposób. To także powerbank o dużej pojemności. Jeśli dźwięk podczas oglądania filmów jest zbyt cichy, wystarczy włączyć ten przełącznik, a urządzenie zamieni się w głośnik Bluetooth. Można go ustawić poziomo lub pionowo. Bardzo wygodne. Cena jest również bardzo przystępna. Jeśli jesteś zainteresowany, kliknij poniżej link.
Nie chciałem tego kupować, ale naprawdę jest tanie. Jedno urządzenie wystarczy na cały dom. Naprawdę żałuję, że nie kupiłem tego wcześniej. Dzisiaj, korzystając z bezpośredniej sprzedaży producenta, kupiłem jeszcze dwa.
Nowa, ulepszona wersja T R Z Y W jednym stojaka na telefon. To nie tylko stojak na telefon. Można go obracać o dwieście siedemdziesiąt stopni. To także powerbank o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin. I mały głośnik o dobrej jakości dźwięku. Trzy funkcje w jednym urządzeniu za cenę jednego obiadu. Jeśli jesteś zainteresowany, kliknij poniżej link.
Jeśli masz telefon, musisz kupić ten stojak trzy w jednym. To stojak na telefon. Wbudowany power bank o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin i głośnik Bluetooth. Stojak można regulować o dwieście siedemdziesiąt stopni. Można na nim umieścić telefon lub tablet. Można go także używać jako uchwyt samochodowy. Dwa szybkie porty ładowania. Ładowanie trwa tylko dziesięć minut. Po podłączeniu przez Bluetooth działa jako głośnik Bluetooth. Głośny i o dobrej jakości dźwięku. Moja mama zawsze zabiera go ze sobą na zajęcia z tańca na świeżym powietrzu. Jest również bardzo wygodny w podróży. Co najważniejsze, kosztuje mniej niż obiad. Wygodny praktyczny.
Nie zastanawiaj się, kup to od razu. Dzisiaj oferujemy to z dotacją dla wszystkich. Polecam z czystym sumieniem. Długi okres gwarancyjny. Jeśli po otrzymaniu nie będziesz zadowolony, zwrócimy ci pieniądze. Kliknij poniżej link, aby kupić.